Około 2 tygodni temu przyszedłem na działkę i oczywiście byłem zaskoczony, że takie coś się wydarzyło. No, to właśnie ta tutaj stojąca obok mnie ta mała wisienka zakwitła po raz drugi. Pierwszy raz zakwitła gdzieś na początku 3-4 maja. Miała pączki ładne i później owoce były, a teraz jakieś 2 tygodnie temu zauważyłem, że znowu ma pączki, tylko te ulewy, co przyszły, obtrąciły trochę kwiaty, a teraz obecnie akurat ma, że jeszcze trochę kwiatów zostało i dlatego chciałem się jako działkowiec z 25-letnim stażem, chciałem się podzielić się z innymi działkowcami i z mieszkańcami Słupska i okolic. Rzeczywiście to jest ewenement, żeby to drugi raz wisienka zakwitła. Nie wiadomo, czy będzie miała owoce, wisienki tego, ale no, to zobaczymy, bo to jest tak do pierwszych przymrozków. Dopóki nie będzie przymrozków, to może się coś z tego, jakieś wiśnie mogą być.